Jak widzicie, w dalszym ciągu uczestniczymy w dniach Toyoty Beyond Zero. Jeszcze raz bardzo dziękuję firmie Toyota Konin Kamiński za zaproszenie mnie do wykonywania tych recenzji. Tym razem z panem Arturem Kowalskim, który na co dzień zajmuje się sprzedażą samochodów marki Toyota. Jedziemy w podróż Toyotą Mirai. Bagażnik o wielkości około 400 litrów, dosyć głęboki, z nieprzesadnie wielkim otworem załadunkowym, ale walizki turystyczne się tutaj zmieszczą. Po prawej stronie umieszczony standardowy akumulator, jak w każdym samochodzie. Pod tą półką organizer na drobne przedmioty, na przykład trójkąt, gaśnica. W Mirajach nie ma standardowo koła zapasowego. Co jeszcze ważne, to siłowniki w klapie bagażnika, czyli nie ma tutaj zawiasów, które by wnikały do wnętrza przestrzeni bagażowej. I serce Miraja, pięknie zabudowana elektrownia, fuel cell, ogniwo paliwowe. Spójrzcie, ile tu jest różnych rzeczy, ile wiązek elektrycznych. A więc jak w Toyocie, popatrzeć, jest pięknie, czysto, nie dotykać. Jak mówi Toyota, to się nie ma prawa popsuć. No muszę to powiedzieć, jak w każdym odcinku. Niekiedy, wiecie, mówię o Toyocie, że nie ma siłowników w mechanizmie podnoszenia maski. No Mirai, klasowe auto na płycie Lexusa, więc nie mogło siłowników zabraknąć. Popatrzcie, ile tu jest miejsca za kierownicą. Fotel ustawiony pode mnie. Przypomnę, jak w każdym odcinku, jakby ktoś był nowym widzem, 1,88 m wzrostu. Tunel środkowy bardzo szeroki i rzeczywiście może nie tyle, co mi przeszkadza, to jednak kolano cały czas o niego oparte. On tu w tym miejscu jest bardzo mięciutki, więc absolutnie nie będzie w kolano uwierał, ale muszę to powiedzieć, że jednak kolano cały czas jest o tunel środkowy oparte. Z lewej strony miejsca przy fotelu ustawionym w takiej pozycji w zupełności wystarczy. Szyberdach absolutnie nie przeszkadza przy mojej posturze, nie wadzę głową i już wsiadam za siebie. Może Was zastanawiać, co to jest za przycisk z napisem H2O. Woda. No nie jest to woda, którą możemy się bezpośrednio napić w kabinie, bo w kabinie jej nie dostaniemy. Natomiast ten przycisk wyzwala spust wody z samochodu. Jak wiadomo pewnie każdemu, kto interesował się napędami wodorowymi, w efekcie pracy układu wodorowego powstaje po prostu woda. Można by powiedzieć, że w spalinowym samochodzie są to spaliny, w samochodzie wodorowym jest woda i mamy taki zbiornik na wodę i ten przycisk służy do tego, żeby ten zbiornik po prostu opróżnić. I przy mojej posturze jest tu kilkucentymetrowy zapas na wysokości kolan, gazetownik. Stopy też się zmieszczą pod fotelem kierowcy na wysokości głowy. Tak myślę, do 1,90 m wystarczy, bo ja jeszcze nie trę głową tutaj o podsufitkę.
Czy można usiąść na środkowym miejscu? No można by było usiąść na środkowym miejscu. Samochód ma napęd na tył i tym razem wysoki tunel środkowy, tutaj gdzie biegnie wał, spójrzcie. I na wysokości głowy również dla osób o mojej posturze miejsca braknie. Także powiedzmy, że na miejscu środkowym może usiąść dziecko. Natomiast dwójka dorosłych bez problemu się tutaj zmieści. Jeżeli będą podróżować w dwójkę, to spójrzcie, jaki mają elegancki, rozkładany tunel środkowy z oparcia tylnej kanapy. Tu jest mięciutko, może on służyć jako podłokietnik. Głęboka półka wewnątrz. Tutaj jest dodatkowy panel do sterowania ogrzewaniem tylnej kanapy, do sterowania wentylowaniem fotela, do sterowania trzecią strefą klimy. To wszystko w tym panelu środkowym się znajduje. Są także dwa eleganckie uchwyty na kubki. Co tu jeszcze z tyłu? Dwa gniazda USB dla pasażerów tylnej kanapy i osobne nawiewy, jak widać. Prezentowany Mirai odpycha się na takich ładnych alufelgach, a rozmiar ogumienia to 245 45 na 20. Mirai, co już wspominałem, jest na płycie podłogowej Lexusa, więc szlachetność zobowiązuje. Materiały wyśmienitej jakości, czuję się jak w Lexusie, bardzo mięciutko, mięciutka skórka. Tutaj taka elegancka listwa biegnąca w poprzek deski rozdzielczej. Może mały minus za piano black, troszkę tego piano black tu jest. Tu bezpośrednio ładowarka indukcyjna, dwa uchwyty na kubki. Duży zamykany schowek, mięciutki, służący jako podłokietnik, dwa złącza USB tu wewnątrz, jak widać, się znajdują. Duży ekran po środku, ciekłokrystaliczny, wyświetlacz ciekłokrystaliczny na wprost kierowcy, system nagłośnieniowy JBL-a świetnie się spisuje. Na boczku drzwi, podobnie jak na desce rozdzielczej, mięciutka skórka, tu materiał o innej fakturze, ale równie miękki, tu znów mięciutka skórka, tu tylko trochę piano black, poniżej średniej wielkości kieszeń, bez profilu na butelki i tu z kolei materiał jest już nieco gorszej jakości. Miejsce pracy kierowcy wyśmienite, fotel bym powiedział, że wręcz doskonały, mięciutka skórka, elegancko przyszyta, perforowana, do tego wentylowany i ogrzewany. Boczek drzwi z tyłu, podobnie jak z przodu, wszędzie mięciutko i co ciekawe, brak kieszeni tutaj na dole. System multimedialny, jak widzicie na dużym wyświetlaczu, bardzo czytelny. Dostęp za pomocą fizycznych przycisków to jest plus niewątpliwie. Tak samo dostęp za pomocą dotyku. System dobrze reaguje na dotyk. Nie haczy się, nie wiesza. Dużo kolejnych menu, podmenu. Wiele rzeczy możemy konfigurować czy personalizować. Jeśli chodzi o wyposażenie samochodu, jest ono niemalże kompletne. Wszystkie umilacze jazdy, takie jak klimatyzacja trójstrefowa się znajdują, tempomat również, skórzana tapicerka, ładowarka indukcyjna, fotele podgrzewane, wentylowane, o czym mówiłem, szyberdach. Wszystko, czego dusza zapragnie, kamera cofania, to wszystko na pokładzie Miraja się znajduje. Znajdujemy się na pokładzie Toyoty Mirai, która pod maską ma powiedzmy małą elektrownię. Ja mam od razu pytanie do pana Artura, który tutaj wiadomo jest skarbnicą wiedzy w tym temacie, a ja jestem pierwszy raz na pokładzie Miraja. Panie Arturze, jak duży jest zbiornik na wodór i jak długo się ten samochód tankuje?
Ten samochód posiada 3 zbiorniki. Suma jest to 5,5 kg wodoru. Czas tankowania to jest między 3 a 4 minuty.
No, czyli niczym się nie różni od samochodów spalinowych.
Dokładnie tak. Czas tankowania jest bardzo podobny jak samochodu spalinowego.
Spójrzcie, jak wygląda obraz z kamer w Miraju. Nasycenie barw wyśmienite, równie dobra rozdzielczość. Ruszyliśmy w drogę Mirajem. Całkiem komfortowo poruszamy się bezszelestnie, tak samo jak każdym innym pojazdem, zwykłym pojazdem elektrycznym. Średnie zużycie wodoru, jak widzicie, to 0,9 kg na 100 km. Przypomnę, 5,5 kg wodoru mieszczą zbiorniki, czyli przy jazdach testowych, które jak wiadomo nie są całkiem delikatne, samochód jest w stanie zrobić na jednym tankowaniu 650 km. Jeśli chodzi o kabinę pasażerską, to rozmiar jest powiedzmy wielkości ostatniej generacji Avensisa. Myślę, że jest trochę mniej miejsca niż w aktualnym modelu Toyoty Camry. Natomiast płyta podłogowa jest to Lexus LS, a więc największy Lexus, czyli tego miejsca wewnątrz jest troszkę mniej, to jest chyba całkiem zrozumiałe. Gdzieś tą nowoczesną technologię trzeba było po prostu upakować, więc troszkę zajętego miejsca pod maską, troszkę zajętego miejsca w przestrzeni bagażowej, troszkę zajętego miejsca w kabinie. Absolutnie nie mogę powiedzieć, że nie jest przestronna. Jest przestronna, natomiast gdybym miał ją porównać do Lexusa LS, to oczywiście, że w Miraju jest ciaśniej. Toyota Mirai to jest pierwszy samochód Toyoty ogólnie dostępny z technologią wodorową. Każdy może ten samochód kupić. Jest to samochód globalny, dostępny na wielu rynkach świata. Stąd moje pytanie do pana Artura. Panie Arturze, a jak jest z dostępnością tego samochodu w Polsce? Czy można ten samochód kupić od ręki, czy trzeba czekać, czy jak to? Proszę mi odpowiedzieć.
Tak, oczywiście. Samochód jest dostępny od ręki, są oficjalne cenniki, każdy może przyjść, zamówić taki samochód i w ciągu miesiąca, półtora miesiąca dostać takie auto już dla siebie.
No i to jest bardzo krótki okres oczekiwania, jak patrzę na współczesną motoryzację, więc jeżeli jesteś fanem najnowszych technologii, a niewątpliwie takie są umieszczone w tym samochodzie, to ten samochód jest dla Ciebie dostępny praktycznie od ręki. I właśnie jak widzicie, wjeżdżamy na autostradę A2 i pokaz dynamiki Toyota Mirai od 50 do 140. Jeszcze tylko małą chwilkę jesteśmy na odcinku dojazdowym i w tym momencie pedał w podłogę i jak każdy elektryk samochód żwawo wziął się do pracy. I jak widać na wyświetlaczu, po małej chwili osiągnął z dużą łatwością 140 na godzinę. Wracając jeszcze do wyposażenia, to wspomnę, że świetnie tutaj działa head-up display. Tego tu też nie pokażemy kamerą, ale musicie mi uwierzyć, wyświetla mnóstwo informacji, nie tylko prędkość. Pełnoprawny samochód, który wyśmienicie się prowadzi. W tej chwili pokonujemy próg zwalniający i pomimo sporej masy również ten próg z dużą gracją pokonał. Prowadzi się bardzo pewnie. Do tego jeszcze możemy sobie wywołać takie efekty dźwiękowe, jak nie wiem, czy to było dobrze słychać, z głośników, czyli czujesz się jak w bolidzie niemalże Formuły pierwszej. Samochód, wiadomo, porusza się bezszelestnie, a daje świetny dźwięk z głośników. I robimy drugi pokaz dynamiki, tym razem w trybie Sport. Spójrzcie tutaj Drive Mode i przechodzę sobie z trybu Eco poprzez tryb Normal na tryb Sport. Widać Sport na wyświetlaczu, czerwone podświetlanie, pedał w podłogę.
Elektrownia pod maską świetnie pracuje. Znakomity efekt dźwiękowy, czuję się jak w jakimś Lexie LFA albo RCF. I po małej chwili 140. Zbiórka rewelacyjna, jak w każdym samochodzie elektrycznym. Wrócę do trybu Eco. Od razu przestał nam się tutaj odzywać z głośników ten świetny efekt dźwiękowy. I niczym nie wzmącona jazda, podróżuje sobie 140. Powiem, że auto ma sporą masę, ale prowadzi się bardzo pewnie. Spójrzcie, jak macham kierownicą. Nieco się przechyla, ale myślę, że z tego względu, że jest nastawiony na komfort. Natomiast bardzo posłusznie wykonuje polecenia kierowcy przekazywane poprzez koło kierownicy. I kilka słów tytułem podsumowania. Muszę wracać, bo dni Toyoty w firmie Toyota Kamiński Konin cały czas trwają. Dostałem ten samochód tylko na kilka godzin. Bardzo serdecznie dziękuję im za udostępnienie tego samochodu i jeszcze raz ogromne podziękowania do pana Artura Kowalskiego, który ze mną dzisiaj jeździł i współtworzył tą recenzję. Jest to dla mnie pan, który jest, że tak powiem, skarbnicą wiedzy i bez niego pewnie by ta recenzja tak nie wyszła. Powiem tak, pełnoprawny samochód, samochód elektryczny z napędem wodorowym, a jeździ się nim wybornie wręcz. Tak samo jak w pełni prawnym samochodem spalinowym, jest odpowiednio przestronny wewnątrz, jest wykonany ze znakomitych materiałów. No do tego jest ekologiczny i naszpikowany najnowocześniejszą technologią, więc jeśli jesteś fanem najnowocześniejszych rozwiązań technologicznych, to ten samochód jest dla Ciebie. Polecam Wam Toyotę Mirai, firmę Auto Kamiński, Toyota Konin. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.